Było mi tak dobrze, że po prostu fair. Kiedyś grałem w piłkę, teraz mam super mamę. O. Razem śpiewaj ze mną, mną. Subskrybuj a kanał mam drugi. Nazywa się Leguś, a tak, a. dziewiętnaście subskrybentów mam na tym, na tym dziewięć, ale zawsze wierzyłem, że tu was jest miłość. Bardzo lubię was, że subskrybujecie mój tutaj kanał. No więc subskrybuj i lajkuj też. Ja ci mówię, że to jest fair. Gram też piłkę, też tu też, koszykówkę, no i na łyżwach jeżdżę. Ja ci mówię, że po prostu, no, że takiego jak ja nikogo tu nie ma. To ja, to ja, to znowu ja. Pu, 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 pu. Adama tu każdy zna. How are you? Zawsze was lubiałem. E, e, e. Zaśpiewaj razem ze mną, subskrybuję kanał drugi mam, Leguś, Leguś, o tak. A, mówię ci, opłaca się, o, fair. Chodzę do szkoły, mówię ci, dobrze się uczę, bo ja to i ty, haha, opadam. Pa, pa, lu.